I śmiejecie się z moich kurwa kaloszy. Ale ja se chodzę jak bogaty w tym lecie.
Skakuj!
Ty, mi się wydaje, że tam jest rok.
Co jest? A co wy robicie?
Cześć, kurwa, już na internet.
Ten już lęte.
Przytoczna info.
Ale choinkę jeszcze pokaż! Że po choinkę tak się jeździ.
Nie, to panie na grzybach, kurwa, na grzyby byłem w październiku. No. Dopiero znalazłem auto.
Skakuj, bo ja jadę!
Skakuj, bo ja jadę. To było dobre.
Szarpnąć trzeba chyba, nie?
Jedź, jedź pomału, naciąg linkę, jedź.
Jak jest?
Światła zgaś! Pomału! I co? Mówię pomału i musicie razem. Ty też zapal auto! No i co, kurwa?
Co?
Za chwilę tu obydwóch zostaniemy. Ale pomału, Michał, naciąg linkę. Ej, spuść tą szybę! Szybę! Żeby cię było słychać i widać. Słuchaj, musicie razem się, kurwa, zgrać. I dwójeczką, ej, dwójką! Jedź pomału, Michał, naciągę pomału! O! Dwójką, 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 dwójką!
Mam dwójkę. Mam dwójkę.
No i dobrze.
O, zgadz.
Ale tu jest... Poczekaj, bo mu zgasł!
Dobra, już leci.
Ale zobacz, tutaj jest kurwa żywy piach. Tutaj nic nie jest zmarznięte.
Nie wyrwie mi?
A co ci wyrwie? Dawaj! Pomału!
Serce, kurwa.
Dwójką, dwójką!
Wow.
Oni się nie mogą zgrać, oni nie mogą linki sobie naciągnąć.
A nie mogę do tyłu?
Nie, <laughs> gdzie on cię do przodu, do tyłu, kurwa. Ja cię pierdolę, jakie mistrze. Mistrze jak chuj. Gdzie on tą astą tu się pchał, kurwa? Tam już jest twardziej chyba, bo tutaj jest jakaś linia.
No.
O, i tam już pójdzie.
Dobra, dzięki, na razie.
A kto to jest? A ja go tak z widzenia znam.
To jest jego ten, yy, kuzynki mąż, <laughs> Orzeł Bartek.
Ja go tak z widzenia skądś znam, ale gdzieś już... Gdzieś już widziałem to.